Przyszedł czas na kolejny materiał prezentujący nowości w moim zbiorze metali szlachetnych. Tym razem będzie wyjątkowo ciekawie, bo mam Wam do pokazania produkty wykonane z aż trzech metali oraz pokazujące rozpiętość od najbardziej klasycznego bulionu do walorów z całkiem wysoką premią. Zacznijmy od srebra i na pierwszy rzut pójdzie jedna z flagowych serii wydawanych przez znaną z dobrej jakości swoich produktów australijską mennicę z Perth. Zdecydowanie warte nadmienienia jest tutaj to, że ta seria ma mocny polski akcent, bo jej współtwórcą jest nasz rodzimy dealer metali szlachetnych, czyli sklep Metal Market. Mowa oczywiście o serii australijskiej Emu, która ukazuje się od dwa tysiące osiemnastego roku i jest wydawana w jednouncjowych walorach ze złota o nakładzie pięciu tysięcy sztuk, także jednouncjowych walorach ze srebra o nakładzie trzydziestu tysięcy egzemplarzy oraz w srebrnej wersji specjalnej, której nakład potrafi się zmieniać z roku na rok. Niedawno swój debiut zaliczyły bulionowe monety z rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego, które na rewersie pokazują półpostać emu na tle australijskiego interioru. Autorką najnowszego wizerunku jest Ing Ing Young, której inicjały znajdują się nad grzbietem ptaka. Symbol P sto dwadzieścia pięć, widoczny w lustrzanym otoku, odnosi się do stu dwudziestych piątych urodzin mennicy. W górnej części lustrzanego otoku mamy nazwę serii, a u dołu informację o wadze, typie i próbie użytego metalu. Nie będę ukrywał, że tegoroczny wizerunek nie rzucił mnie na kolana. Jest poprawny i nic więcej. Razi trochę jego asymetria. Spora, lustrzana sylwetka emu umieszczona po prawej stronie nie jest równoważona niczym po lewej, bo mamy tam w zasadzie pustą i pozbawioną wyraźniejszych szczegółów przestrzeń interioru oraz matowe tło bezchmurnego nieba. Wstawienie tam choćby tarczy słońca lub jakiejś chmurki dałoby chyba pewną przeciwwagę i pozwoliło lepiej odbierać cały rewers. Rzut okiem na ujęcia makro pokazuje, że nie mamy tutaj żadnych problemów z jakością wykonania. Matowe tło jest praktycznie nieskazitelne, natomiast na lustrzanej powierzchni emu oraz na otoku widać trochę drobnych kropek. Większych uszkodzeń i mlecznych plam na szczęście nie uświadczymy. Na awersie po raz pierwszy w wariantach bulionowych tej serii zobaczyliśmy wizerunek Karola trzeciego, który został zaprojektowany przez Dana Thorna. Tutaj jakość wykonania jest jeszcze lepsza, ale może to wynikać też z faktu, że Perth Mint nie zastosowała w tym przypadku pełnego lustra, lecz półlustro na twarzy króla. I w zasadzie tylko tam da się dojrzeć dosłownie pojedyncze kropki. Matowe tło i ranty są w stanie wzorowym. Australijskiego emu kupuję od samego początku istnienia serii i liczę się z tym, że nie każdy wizerunek musi mi przypaść do gustu. Jak w każdej serii mamy tutaj wzloty i upadki, co nie zmienia faktu, że i tak zamierzam kontynuować jej zbieranie. Tym bardziej, że cena tych walorów przekracza cenę zwykłego bulionu typowo o małe kilkanaście procent, a więc nie mamy tutaj do czynienia ze zbyt dużą premią.
Spora premia pojawia się za to w kolejnych dwóch srebrnych walorach, które omówimy w następnej kolejności. Mowa tutaj o zupełnie nowej serii o nazwie Ragnarok, wprowadzonej na rynek kilka tygodni temu przez polską firmę Germania Mint. Słowo Ragnarok oznacza dosłownie los lub przeznaczenie bogów i jest terminem z mitologii nordyckiej oznaczającym koniec świata, w którym dojdzie do starcia pomiędzy bogami a olbrzymami, w wyniku której świat i Asgard, siedzibę bogów, strawi ogień, wszystkie gwiazdy zgasną, a ziemię zaleje wielkie morze. Ostatecznie z tej toni wyłoni się nowy świat i nastąpi era szczęśliwości bez przemocy i wojen. W swojej nowej serii Germania Mint zaprezentowała od razu cztery typy walorów. Pierwsza moneta przedstawia na rewersie wilka o imieniu Skoll, który jest synem potężnego Fenrira. W mitologii nordyckiej ścigał on słońce, a jego brat Hati księżyc. Według tych wierzeń, gdy Skoll połknie słońce, a jego brat księżyc, nastąpić ma tytułowy Ragnarok. W wersji Kingi Sabatowicz, która jest autorką projektu monety i której inicjały znajdziemy tuż przy rancie, Skoll wyłania się zza prawego brzegu waloru, przelatując nad umieszczoną poniżej ziemią i ścigając słońce, które wygląda tutaj bardziej jak kometa, bo ciągnie się za nim ewidentny warkocz. W tle mamy jeszcze rozgwieżdżone niebo, a przy rancie imię wilka. Awers przedstawia w centrum symbol słońca, a także napisy z nazwą producenta, rokiem emisji, wagą, typem i próbą metalu oraz nominałem pięciu marek. W otoku mamy wzór w kształcie łańcucha, który jest przerywany symbolicznym wizerunkiem wilka i herbem przedstawiającym dwugłowego orła. Druga moneta przedstawia wspomnianego już brata Skola, czyli Hatiego, który ściga księżyc. Tutaj też wilk został umieszczony nad globem ziemskim, tym razem jednak wyłaniając się z lewego brzegu monety. Dopiero teraz staje się też jasny powód wprowadzenia wspomnianego wcześniej warkocza kometarnego. W pomyśle autorki słońce ciągnie za sobą jasność dnia, natomiast księżyc ciemność rozgwieżdżonej nocy. Awers jest tutaj prawie taki sam jak w przypadku wcześniej omówionej monety, z dokładnością do tego, że teraz w centrum mamy umieszczony symbol księżyca, a symbole wilka i dwugłowego orła zamieniły się miejscami. Oba walory zostały wykończone czarnym srebrem, które trochę przypomina ruten. Mamy tutaj wagę jednej uncji trojańskiej i klasyczną dla produktów Germanii średnicę trzydzieści osiem przecinek sześćdziesiąt jeden milimetra. Nakład każdej z tych monet wynosi tylko pięć tysięcy sztuk, a ich ceny u polskich dealerów trzymają się okolic dwustu złotych. Jak zwykle u Germanii dostajemy tutaj certyfikat autentyczności zawierający podstawowe informacje o walorze. Tak niski nakład i cena na poziomie dwustu złotych to dość ciekawy i warty skomentowania ruch. Germania Mint odnotowała chyba fakt, że mamy za sobą wyraźny pik zainteresowania srebrnymi monetami premium, który wystąpił w okolicach roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Sprzedanie walorów o nakładach piętnastu czy dwudziestu tysięcy sztuk jest obecnie trudniejsze niż jeszcze dwa trzy lata temu, stąd pojawił się pewnie pomysł wprowadzenia na rynek monet z jeszcze trochę większą premią, ale z nakładem tylko pięciu tysięcy sztuk. Bardzo jestem ciekaw, jak to podejście przyjmie się na polskim i światowym rynku. Monety można oczywiście nabywać osobno, ale Germania Mint zrobiła ukłon dla tych, którzy zdecydują się na zakup obu walorów. Mamy tutaj sytuację bardzo podobną do tego, co ujrzeliśmy w serii Germańskie Bestie. Obie monety można złożyć ze sobą i umieścić w ósemkowym kapslu. W przypadku germańskich bestii jedną wspólną historię łączył jednak awers i rewers tej samej monety. Tutaj łączymy ze sobą tylko rewersy obu różnych walorów. Co ciekawe, można je umieszczać w kapslu na dwa sposoby. Pierwszy polega na takim samym umieszczeniu awersów. W tym wariancie oba wilki zwrócone są w przeciwne kierunki i historia słabo komponuje się w jedną całość. W drugim wariancie, wspomagając się znacznikami na otoku, możemy złożyć monety w taki sposób, że utworzymy z nich wizerunek prawie całego globu ziemskiego, wokół którego pędzą oba wilki, ścigając słońce i księżyc. Dla miłośników jeszcze większych premii Germania wprowadziła dwa kolejne walory z serii. Wersja o nazwie Geminus prezentuje omówione wcześniej wizerunki, ale tym razem w wykończeniu kolorowym ze złota i rutenu. Mamy tutaj do czynienia z mniejszym nakładem wynoszącym tylko pięćset sztuk, a monety mają dodatkowo indywidualną numerację na rancie oraz są sprzedawane w dedykowanym etui. Za ten zestaw przyjdzie nam zapłacić już w okolicach dziewięciuset złotych. Serię domyka wariant Super Premium o wadze dwóch uncji i średnicy aż czterdziestu pięciu milimetrów, wykonany w technice ultrawysokiego reliefu i wybity w nakładzie pięciuset sztuk. W tym przypadku oba wilki ścigające swoje ciała niebieskie umieszczono na jednej monecie. Tym razem w zestawie jest specjalne drewniane pudełko prezentacyjne oraz certyfikat. Germania Mint zdecydowała się przesłać mi do oceny i recenzji obie monety z czarnego srebra, które ukazały się w nakładzie pięciu tysięcy egzemplarzy. Dołączyła do nich jeszcze ósemkowy kapsel. Jaka jest moja opinia na temat tych walorów? Pomysł uważam za bardzo dobry. Ragnarok jest jednym z najbardziej znanych motywów z wierzeń nordyckich i obił się o uszy nawet tym osobom, które są słabo zainteresowane owym zagadnieniem. Mamy więc tutaj do czynienia z klasycznym tematem oraz klasycznymi bohaterami wierzeń germańskich i nordyckich. Dla mnie to lepsze rozwiązanie niż w przypadku serii poświęconej Walkiriom, gdzie zobaczyliśmy boginie wojowniczki o imionach, które mało komu cokolwiek mówiły. Ciekawym i świetnie wyglądającym w praktyce pomysłem jest ciemne wykończenie obu walorów. Na monetach srebrnych, szczególnie gdy przesadzi się z lustrem, wszystko potrafi się nadmiernie świecić i nachalnie błyszczeć. Tutaj też się świeci, ale w bardzo stonowany i gustowny sposób. To trochę tak jak z obsydianem, on błyszczy, ale jednocześnie jest ciemny i ta kombinacja nadaje mu urok, przyciągając naszą uwagę. Tak samo jest ze Skolem i Hati. Obrazu całości dopełnia jeszcze wysoka jakość wykonania oraz imponująca liczba detali. O tym, jak jest ona duża, może przekonać nas zbliżenie na nieduży przecież wizerunek dwugłowego orła na awersie.
Do tego dochodzi oczywiście możliwość połączenia monet w jednym ósemkowym kapslu. Germania ma więc czym wyróżnić się na rynku. Jak wygląda wspomniana przed chwilą jakość wykonania? Zacznijmy od Skolla. W przypadku rewersu trudno mieć jakiekolwiek zastrzeżenia. Matowe obszary oraz rant wyglądają bardzo dobrze i jesteśmy tam w stanie dojrzeć dosłownie pojedyncze mankamenty. Lustrzana sylwetka wilka nie daje żadnych powodów do narzekań, a tło, w którym widać gwiazdy, pokazuje siatkę kropek, ale nie są to wady, lecz tekstura monety. Na awersie jest podobnie. Mamy tam matowe tło z wyraźną teksturą, na której trudno dojrzeć choć jedno uszkodzenie. W lustrzanym symbolu słońca widać dosłownie kilka małych kropek. W przypadku rewersu Hattiego jest podobnie. Lustrzana sylwetka zwierzaka i matowe tło wyglądają świetnie. Na tej stronie jedyną rzeczą, do której jesteśmy w stanie się przyczepić, jest lekkie zmatowienie po lewej stronie pod brzuchem wilka. Na awersie znów kilka drobnych mankamentów znajdziemy tylko w symbolu w centrum monety, natomiast matowe tło i otok wyglądają świetnie i nie pokazują żadnych wpadek. Od srebra przechodzimy teraz do platyny. Metal ten wciąż jest w głębokim dołku, a jego cena spot w ostatnich miesiącach trzymała się wyraźnie poniżej czterech tysięcy złotych za uncję, co powodowało, że fizyczne walory o tej wadze dawało się kupować w kwotach cztery tysiące dwieście do czterech tysięcy pięciuset złotych. Cena ta wygląda szczególnie dobrze na tle ceny złota. Stosunek ceny platyny do ceny królewskiego metalu notuje ostatnio bardzo wyraźne minima i potrafi spadać poniżej trzydziestu siedmiu setnych, co sugeruje, że platyna może być obecnie mocno niedowartościowana. Jak zapewne wiecie, jestem długofalowo bardzo dobrze nastawiony do platyny i ostatni głębszy dołek z początku września, gdy cena spot spadła poniżej trzech tysięcy sześciuset złotych, wykorzystałem na kolejne zakupy. W tym samym czasie warszawski sklep Goldon kropka p l miał bardzo dobrą ofertę na dostępne od ręki walory z serii Bestie Tudorów, które można było wtedy nabyć za kwotę poniżej czterech tysięcy dwustu złotych. Zdecydowałem się więc na zakup najnowszego produktu z tej serii przedstawiającego Smoka Tudorów. Nie będę się tutaj zbyt mocno rozwodził nad wizerunkiem, bo omawiałem go kilka filmów temu przy okazji waloru wykonanego ze złota. Przejdziemy więc do konkretów i od razu przyjrzymy się jakości wykonania. Na rewersie, jak to zwykle bywa w produktach Royal Mint, mamy wyraźną kaszkę i sporo drobnych kropek, które miejscami przechodzą w małe ryski. Na krawędziach otoku miejscami ta kaszka jest tak mocna, że powstają tam całe obszary zmatowień. Dla odmiany awers wygląda zaskakująco dobrze. Szczególnie jeśli chodzi o lustrzaną twarz króla, gdzie mamy stosunkowo mało uszkodzeń. No może z wyjątkiem nosa Karola trzeciego, na którym pojawiło się trochę przetarć oraz jednej głębszej rysy na granicy szyi oraz drugiej przy uchu. Przetarcia widać za to na literach i na samej krawędzi otoku. W sumie mamy tutaj jakość dość typową dla bulionowych walorów z Royal Mint. A ponieważ cena też była bulionowa, przechodzę nad tym do porządku dziennego.
Na zakończenie pozostało nam złoto, którego cena w ostatnich tygodniach bije rekord za rekordem i przez to nie zachęca do większych zakupów. Tak jak wspominałem Wam wielokrotnie, tych większych zakupów ostatnio więc unikam, ale wciąż wydaję swoje środki na maluchy z serii, które chcę kontynuować. Przez kilka lat z rzędu kupowałem co roku jednouncjowego złotego australijskiego kangura. To jedna z moich ulubionych monet bulionowych, którą cenię za dobrą jakość wykonania i ładne, zmienne z roku na rok wizerunki. W tym roku spóźniłem się z jego zakupem i ceny odleciały. Żeby nie przegapić tegorocznego wizerunku, zdecydowałem się więc nabyć walor o wadze jednej dziesiątej uncji. Z zakupu udało mi się dokonać jeszcze w momencie, gdy ceny zaczęły dopiero przekraczać poziom tysiąca złotych. W momencie pisania tego scenariusza ocierają się już o wartości ponad tysiąca dwustu złotych. Rewers rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego przedstawia dużego kangura, który ma zamiar przeskoczyć wyschnięte koryto strumienia. W tle widać wiatrak służący do napędzania pompy wodnej i zbiornik na wodę. To infrastruktura dość często spotykana na terenach wiejskich Australii. Na zbiorniku znajdziemy litery W R, które są inicjałami autora projektu, czyli Wade Robinsona. Nad ogonem kangura mamy jeszcze symbol P sto dwadzieścia pięć odnoszący się do sto dwudziestej piątej rocznicy powstania Perth Mint. W górnej części otoku widnieje duży napis z nazwą serii oraz mniejszy z parametrami monety i metalu. Awers jest klasyczny. Przedstawia głowę Karola trzeciego zaprojektowaną przez Dana Thorna, otoczoną przez napisy z nazwą kraju, imieniem króla oraz nominałem piętnastu dolarów australijskich. Patrząc na ujęcia makro, znów przyjdzie nam pozachwycać się ilością detali, które udało się umieścić na tak małej monecie, która ma przecież średnicę tylko szesnaście przecinek sześć milimetra. Rewers nie jest jednak tak nieskazitelny, jakby mogło się wydawać na pierwszy rzut oka. W matowym tle nad grzbietem kangura widać jeden ciemniejszy ubytek. Dodatkowo w lustrzanej sylwetce zwierzaka daje się dojrzeć kilka rysek i kropek. Podobnie jest z wnętrzem liter z napisu Kangaroo. Warto jednak pamiętać, że tak naprawdę są to drobnostki, które daje się dojrzeć tylko i wyłącznie pod dużym powiększeniem. Nie jest to nic, co powinno nas niepokoić w przypadku monety, która zalicza się przecież do kanonu bulionowego. Awers prezentuje się za to trochę lepiej. W tle nie ma tym razem większych ubytków, a drobne kropki pojawiły się tylko na półlustrzanej twarzy króla. Drugim złotym maluchem, który trafił w moje ręce w ostatnich tygodniach w cenie niespełna tysiąca stu złotych, jest kolejna edycja Kookaburry w wersji jednej dziesiątej uncji. Ten walor w tym wariancie wagowym ukazuje się od dwa tysiące dwudziestego roku i ma nakład piętnastu tysięcy egzemplarzy. Roczniki dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy na rynku wtórnym złapały już naprawdę solidną premię. Nie będę tutaj w szczegółach omawiał wizerunku, bo na ostatnim rozpakowanku pokazywałem Wam taką samą kukaburę, także w wadze jednej dziesiątej uncji, tyle że wybitą w platynie. Tutaj wszystko wygląda tak samo, nawet nominał jest identyczny i wynosi piętnaście dolarów. Jedyna różnica pojawia się w nazwie metalu i próbie.
Przejdźmy więc od razu do omówienia jakości. W przypadku rewersu mamy ten sam poziom co u kangura. W tle widać nieliczne, drobne, ciemniejsze ubytki, a na lustrzanych skrzydłach kukabury pojedyncze kropki. Awers też zachował się dokładnie tak samo jak u kangura. Tym razem także nie widać tam żadnych uszkodzeń w tle, a drobne kropki i płytkie ryski daje się dojrzeć tylko na twarzy Karola trzeciego. Szczerze powiedziawszy, bardzo lubię te maluchy od Perth Mint. Kupuję ostatnio właśnie kangury, kukabury, koale i serię Lunar trzy. Ceny nie są wygórowane, najczęściej tylko Britannia i Wiedeński Filharmonik potrafią być odrobinę tańsze, ale różnice nie są tutaj duże. Monety z Perth Mint odwdzięczają się za to wysoką jakością wykonania oraz ładnymi i zmiennymi z roku na rok wizerunkami. Myślę, że przy ciągle rosnących cenach złota przed takimi walorami jest świetlana przyszłość i coraz więcej ludzi będzie przerzucać się na zakupy monet frakcyjnych. Na dzisiaj to wszystko. Odcinek był nad wyraz urozmaicony, bo omówiliśmy przecież trzy klasyczne metale szlachetne, co w tego typu materiałach nie zdarza się zbyt często. Mam nadzieję, że film przypadł Wam przez to do gustu. Dziękuję więc za uwagę i szczególnie mocno pozdrawiam wszystkich wspierających oraz wiernych widzów, którzy docierają do samego końca moich materiałów. Do następnego razu.